Od wczoraj przez dwa dni organizowane są przez oddział ZUS w Elblągu Dni Osób z Niepełnosprawnością. Są to, jest to wydarzenie, któremu przyświeca tegoroczne hasło Tacy sami bez barier. Jest to wydarzenie, które od lat wpisało się w harmonogram wydarzeń organizowanych przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych. W tym roku są to wyjątkowe obchody, które przypadają na dziewięćdziesięciolecie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Dni Osób z Niepełnosprawnością są organizowane na terytorium całego, całej, całego kraju przez wszystkie oddziały Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. W oddziale w Elblągu przypadło to na jedenastego dwunastego września. Będą też we wrześniu organizowane w naszych terenowych jednostkach organizacyjnych w Iławie, w Ostródzie i Braniewie. Cieszymy się, że w tym wydarzeniu możemy liczyć też na wsparcie naszych partnerów, instytucji i lokalnych urzędów, które wspierają nas w tym działaniu, uczestniczą i tworzą forum ekspertów, dzięki czemu mamy możliwość stworzenia dla osób ze szczególnymi potrzebami miejsca, w którym mogą otrzymać informacje z wielu obszarów, które są dla nich interesujące. Wśród tegorocznych naszych partnerów znalazły się, znaleźli, znaleźli się eksperci z takich instytucji jak Elbląska Rada Konsultacyjna Osób Niepełnosprawnych, P F R O N, N F Z, Powiatowy Urząd Pracy, Elbląskie Centrum Usług Społecznych, Polski Związek Niewidomych i oczywiście przedstawiciele Zakładu Ubezpieczeń Społecznych Oddział w Elblągu. Zainteresowanie jak zawsze te, tym wydarzeniom towarzyszy wśród naszych klientów, także cieszy nas to. Głównym celem tego dnia jest upowszechnianie ważnych informacji, kwestii dla osób z niepełnosprawnością.
Na zaproszenie zusu z okazji Dni Osób z Niepełnosprawnością Elbląska Rada Konsultacyjna Osób Niepełnosprawnych udziela porad specjalistycznych. Na co dzień można nas spotkać na Hetmańskiej dwadzieścia osiem. Zapraszamy serdecznie wszystkie osoby z orzeczeniami o niepełnosprawności, jak również ich rodziny. Świadczymy porady prawnicze, psychologiczne, pomagamy odnaleźć się na rynku pracy, aktywizujemy zawodowo i reintegrujemy społecznie osoby starsze i osoby z niepełnosprawnościami. Prowadzimy również Centrum Integracji Społecznej. Na ulicy Kościuszki znajdują się nasze pracownie, gdzie beneficjenci pod okiem instruktorów, ze wsparciem trenera pracy, psychologa uczą się, jak wrócić na rynek pracy.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych zwrócił się do nas z prośbą o uczestniczenie w Dniach Osób Niepełnosprawnych.
Z przyjemnością przyjęliśmy te zaproszenie, tym bardziej, że w tym roku zmieniliśmy siedzibę z ulicy Traugutta, na której byliśmy od pięćdziesięciu lat i będzie to pewnie też fajną rzeczą, że ludzie usłyszą, że jesteśmy w nowym miejscu, nie tylko nasi członkowie, ale w ogóle w mieście. Dlatego, że żeby pozyskać członków, no to trzeba propagować swoją organizację, tym bardziej, że w szerokim zakresie działamy w naszym kole. Mamy również klub sportowy niewidomych i słabowidzących, prężnie działający. I to też spowodowało, że tu do zusu jednak trafia dużo osób, też naszych członków. I była to okazja, żeby się też zaprezentować w jakiś sposób ze swoimi programami, przekazać członkom o nowych, może nawet nie, o nowych przepisach, uaktualnionych przepisach dotyczących rehabilitacji członków, zaopatrzenia w środki ortopedyczne. Polski Związek Niewidomych jest taką organizacją, która na dzień dzisiejszy zrzesza w większości osoby starsze i do nich jest bardzo trudno dotrzeć, a z kolei te osoby przychodzą do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i można wtedy łatwo nawiązać kontakt.